Mały tip krawiecki, jak ułatwić sobie podkładanie spódnic, sukienek, szerokich rękawów z klosza. To jest przykład kombinezonu z takimi szerokimi rękawami, które są skrojone ze skosu, więc takie, takie zazwyczaj rękawy podwija się, nie podkłada się bardzo szeroko, podkłada się wąsko, ale jak widzisz, to może być bardzo utrudnione, ponieważ to się wszystko odwija, odkłada, czasami szyjąc robi się taki skos i nie wygląda to za dobrze, szczególnie jak mamy zrobić spódnicę czy sukienkę, która jest naprawdę szeroka. Tu jest rękaw, ale jest ze skosu, więc to trudno się zawija taki materiał, jeszcze śliski, może być też szyfon, możesz mieć z tym duży kłopot. Jak sobie z tym poradzić, żeby takie podkładanie takich dołów szło lekko, łatwo i przyjemnie? Rozwiązaniem jest fizelina, zwykła, cienka fizelina. Kroimy sobie paseczki o szerokości około pięciu milimetrów. Tutaj już mam takie skrojone, cienkie paseczki i te paseczki na, do lewej strony przyklejamy. Tak podklejony dół będzie o wiele łatwiej podwinąć, nie będzie, nie będzie się wykręcał i podczas stemplowania też nie będzie ten podwinięcie się skręcał. Sama zobaczysz, o ile łatwiej będzie Ci się podkładać takie ubranie, który dół jest podklejony fizeliną. Tak podklejony dół o wiele łatwiej podłożyć na mniejszą szerokość, ponieważ to się nie odwija, to jest bardziej stabilne. Pamiętasz, jak na początku były przypięte szpilki, to wszystko się wyginało i podłożenie było o wiele szersze. Tak podklejony, z tak podklejonym dołem możesz o wiele łatwiej zrobić węższe podłożenie, lepiej Ci się będzie szyło i w sumie w efekcie będzie o wiele ładniej wyglądało. Tutaj mam już, mam już podłożony jeden rękaw, on jest fajny, gładki, te szwy w ogóle się nie skręcają, co bardzo często się zdarza, jak normalnie podkładasz jakąś spódnicę, sukienkę z klosza, z półkola, to, to, to ten dół może tobie się marszyć. Jak tutaj podkleisz mały fragmencik, te kilka milimetrów dołu, później można bardzo ładnie ostępnować, ale to Ci gwarantuje, że szybciej podłożysz, ładniej podłożysz i będziesz zadowolona z efektu. Polecam. Daj znać, czy bierzesz to dla siebie, czy z tego korzystasz, czy może masz jakiś inny patent na szybkie podkładanie dołów. Z klosza albo z koła, bo z tymi zazwyczaj jest największy problem. Pozdrawiam serdecznie.